Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News, który tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Ogłoszenia parafialne, moi drodzy, w, ponownie odcinek się szykuje krótki, jeszcze krótszy niż zeszłotygodniowy, ponieważ wyście się coś rozleniwili. Kurde, no tyle było gadania, tyle było pytań. Kiedy wróci seria Geek Factor News? Ma być Geek Factor News, kurczę, no. I ja zobaczę, cały ten sprzęt, słuchajcie, rozkładam to, wiecie ile zajmuje rozłożenie tego wszystkiego? Ja to co tydzień muszę rozkładać tutaj w pokoju mojego syna, muszę mu zaanektować pokój na cały dzień praktycznie, bo już jak tu rozkładam sprzęt z samego rana do nagrywania, no to przy okazji zostaję tutaj, już stąd pracuję. To jest, jest masa roboty, słuchajcie, no i, i, i a teraz co, trzy pytania będą w tym odcinku, czy nawet ile tam już nie pamiętam, chyba trzy, trzy pytania tylko. Więc wiecie, no, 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 no kurde, no to, to coś chyba no nie o to chodziło. Chodziło, żeby było więcej. Nie no, żartuję oczywiście, nic na siłę. E, ja zawsze będę do was po prostu sobie gadał i opowiadał wam o różnych rzeczach, które uznam za ciekawe i odpowiem na tyle pytań, na ile będzie. Jak nie będzie żadnych, to też na nic nie odpowiem i po prostu tak sobie pogadamy. E, tak czy siak, słuchajcie, nie mam dzisiaj się czym pochwalić, jeśli chodzi o gry, które przyszły do mnie do recenzji, bo e, niestety nic ciekawego nie przyszło. W ogóle nic, nic nie przyszło, po prostu nieważne co by przyszło, bym pokazał, ale nic nie przyszło. Ale jeżeli nic się nie wydarzy po drodze tak zwanej, to za tydzień. Oj, za tydzień będę miał się pochwalić czym chyba, chyba. Nie wiem nawet w sumie, czy wydawca mi pozwoli się tym pochwalić, ale zobaczymy. E, bo tam mogą być kwestie tego, kiedy kto dostaje gry, kiedy dostają gry recenzenci, kiedy dostają gry ludzie z K S-a, więc takie tam. Dobra, słuchajcie. Um, e, Tamashi natomiast ciągle leci na Kickstarterze, dwanaście dni do końca kampanii. Uzbierane jest pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy funtów z, przepraszam, nie, funtów euro. A przerzućmy sobie to na złotówki, bo to jest na tyle mądra. E, e, continue. Z celu, który wynosił sto sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt dwa złote, uzbierano dwa miliony sześćset trzynaście tysięcy pięćset złotych. Więc no kawał, kawał siana wam powiem, no gra jest naprawdę ciekawa, naprawdę warta. Przy takiej kwocie podejrzewam, że <laughs> będą mieli absolutnie zasoby i środki, żeby inwestować w jej dalszy rozwój, a im więcej w środku będzie rzeczy, tym ta gra będzie lepsza. Powiem szczerze, gdybym miał patrzeć na tę grę w takiej wersji core box, to nie wiem, na jak długo by tej gry starczyło. Bawiłbym się dobrze w tych, przez te kilka tam rozgrywek, ale nie wiem, ile byłoby w tym gry, na jak długo. Natomiast z taką całą tą zawartością tutaj gamefoundową i tak dalej, to to naprawdę, <laughs> naprawdę, naprawdę może być kawał, e, kawał świetnej, świetnej gry. No tutaj zawsze można wejść w dyskusję, na ile to jest w porządku, że, że, że znaczy inaczej, w porządku.
Niektórzy mogą mieć takie, na zasadzie takie podejście, że kurde, szkoda, że w sklepach nie można dostać tak, te, że wiecie, że jak gra jest taka okrojona, to jest taka sea, a jak ze wszystkimi z Kickstartera to jest... Pff. Ja to z jednej strony rozumiem, z drugiej strony tak sobie myślę, że no kurde, to jest e, sprzedaż sama w sobie w ogóle jako sprzedaż, e, rynek e, jak, jakikolwiek, w tym rynek planszówek, te, te rzeczy są, nigdy nie są stałe, one zawsze ewoluują. Prędzej czy później one łagodniej lub mniej łagodnie, one zawsze ewoluują i czasami właśnie takie te, nazwijmy to, skoki ewolucyjne są dosyć drastyczne i na przykład i, i dosyć nagłe, nie? Na zasadzie, że nie widzimy jakiegoś tam spokojnego, powolnego po prostu rozwoju sytuacji, tylko coś się prawie że z dnia na dzień, oczywiście w cudzysłowie z dnia na dzień, zmienia. No i chyba tutaj jest, zaszło coś takiego, aczkolwiek to bym właśnie nazwał takim spokojnym, bo to już takie te wydawanie gier przez Kickstartera to już jest od ładnych paru lat i można było obserwować, w jaką stronę to zmierza, no i wygląda to tak, no nie da się ukryć, no wygląda to tak, że ktoś ma pomysł na grę i no dobra, no masz na grę, masz w głowie na grę tyle, tyle działa, to zetnij to dotąd, to wrzucimy jako podstawkę, to wszystko <laughs> wydamy jako tam resztę, prawda? Plus jeszcze dodamy kolejne rzeczy, jak kampania pójdzie dobrze. Więc jakby no trochę, trochę trzeba się chyba do tego przyzwyczaić i jakby myślę, że przy czym przy tego typu wydawcach jak Awakening, gdzie oni zawsze zbierają kupę siana na, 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 na Kickstarterach, to ja nawet bym z tym nie miał, nie, nie mam z tym problemu, nie? Bo to jest na zasadzie, no wiadomo, od momentu jak ta kampania startuje, wiadomo, że to, co widzimy w Coreboxie, to to nie jest wszystko, co w tej grze będzie. No i też coraz więcej się dzieje takich rzeczy, które sprawiają, że no gry będą prawdopodobnie wychodziły, bo coraz częściej będzie się zdarzało, że jakaś gra hypowana, duża, popularna będzie wychodziła tylko przez te kampanie, przez y, y, platformy crowdfundingowe, nie? Więc to jest tak ostatnio z czym? Kurde, Monumental. Ja pierdzielę, jak ja to zobaczyłem na jakiejś topce Dice Tower, się przyjrzałem, to <laughs> mówię, kuźwa. Deck building, gra cywilizacyjna, o ja pierdzielę, to jest sam raz coś dla mnie, nie? To jest sam raz coś dla mnie. Kickstarter Exclusive, no. Mam nadzieję, że będzie jakiś reprint, chociażby przez Kickstartera i w sytuacji, gdzie ja będę trochę dobrze stał budżetowo, to sobie wtedy to na pewno sprawię, bo to brzmi jak gra po prostu stworzona dla mnie. Więc, więc, więc czekam, czekam. No niestety w Polsce nikt na razie tego nie wyda. Nawet się śmiałem, że pudełko, pisałem do Dominiki z Galakty, że kurde, to pudełko nawet wygląda tak, jakbyście wy to powinni wydać, bo to ma takie, jakoś tak mi pasowało do po prostu to logo Galakty w prawym dolnym rogu tam. No ale nie, K S Exclusive to jest K S Exclusive, więc, więc nic tam się więcej nie może wydarzyć. No i tyle, słuchajcie, przeciągnąłem <laughs> te ogłoszenia parafialne tak długo, jak tylko mogłem. Przejdźmy, słuchajcie, do newsów.
Newsy, słuchajcie, w tym roku był Krzyk pięć, który z jakiegoś powodu nazywał się Krzyk. Jak ja tego kuźwa nienawidzę, to jest jakiś taki durny trend w Hollywood ostatnio, gdzie robią sequele do filmów, które są normalnymi sequelami, ale z jakiegoś powodu nazywają się tak, jak się nazywał pierwszy film, dokładnie tak samo. This is Halloween, który jest sequelem do pierwszego Halloween, ignorujący wszystkie poprzednie Halloweeny pośrodku, co też jest głupią modą moim zdaniem. Jak się tak wstydzicie tego, co było pomiędzy, to wymyślcie mądry sposób na to, żeby to wymazać, a nie kurde po prostu udawać. Nie, nie, nie lubię tego. E, więc Krzyk pięć był, nazywał się po prostu Krzyk, co jest dosyć głupie, ale oprócz tego to był najlepszy Krzyk od drugiej części moim zdaniem. Serio, był lepszy od trzeciej, był lepszy od czwartej. Nawet nie wiem, kurde, czy nie był lepszy od drugiej. Końcówka była trochę taka, bo w trakcie działo się dużo ciekawych rzeczy i, i, i miało się wrażenie, że to zmierza ku jakiemuś takiemu naprawdę epickiemu, jak na ten film i ten gatunek filmów, zakończeniu. A zakończenie było takie, no okej, dobra, no to, to jest morderca, to jest morderca, no zajmijcie się sobą. Um, więc to było takie zakończenie, może troszkę rozczarowało, ale ogólnie sam film jak w trakcie, dialogi, aktorstwo, sceny śmierci, naprawdę mówię, jeżeli ktoś lubi tego typu filmy, oczywiście, bo są ludzie, którzy pewnie tego typu filmów w ogóle nie trawią, ale jeżeli ktoś lubi takie slashery, to myślę, że Krzyk, który był teraz w kinach w styczniu, mógłby się spodobać. Nam się z Basią bardzo podobał. Będzie szósta część, która właśnie nie wiem, jak się będzie nazywać. I na razie wiadomo tylko tyle, że Gale Weathers, czyli postać grana przez Courteney Cox, jest w scenariuszu. Czy to oznacza, że Courteney Cox powróci? Pewnie tak, no ona nie ma za dużo do roboty. <laughs> Ale myślę, że ona powróci. Co do Neve Campbell, nic na razie nie wiemy. No zresztą i co do jakiejkolwiek innej postaci na razie tak naprawdę nic nie wiadomo. Natomiast na pewno chcą to kręcić, bo piąta część była i spotkała się z uznaniem fanów i krytyków i zarobiła sporo hajsu, więc to, że będzie teraz część szósta, to jakby jest kwestia, to jest jakby przesądzone. I teraz słuchajcie, żeby wam nie skłamać, żeby wam nie skłamać, to wszystkie informacje są już teraz serialowe. <laughs> No, coraz więcej, to tak zauważyłem, taki też taki trend, że jeśli chodzi o filmy, to newsów jest tam troszkę, a jeśli chodzi o seriale i streamingi, no to jest tego więcej. Tak więc, no takie czasy też. Słuchajcie, powraca True Detective, będzie kolejny sezon, czwarty, będzie go, będzie zupełnie inna osoba za tym wszystkim stała, czyli już Nic Pizzolatto nie będzie pisał scenariuszy. Teraz będą to robili Issa Lopez i Barry Jenkins będzie, po, Issa Lopez będzie to będzie pisała, a Barry Jenkins będzie produkował. Barry Jenkins to jest facet, który zrobił film Moonlight. Świetny film swoją drogą. Więc jestem ciekawy. Na razie nie wiadomo za dużo. Podobno tytuł roboczy na razie to jest True Detective Night Country. A główną rolę podobno ma zagrać Jodie Foster, ale to jeszcze nie jest pewne. Ja wam powiem tak. Pierwszy sezon True Detective, Mistrzostwo Świata. Drugi sezon... Eh, Miał dobre momenty, to było na tyle. Trzeci sezon naprawdę fajny. Nie tak dobry jak pierwszy, ale naprawdę dobrze zrobiony, z świetnym Mahershalą Ali w roli głównej. Więc czwarty sezon? Zobaczymy. No mieli dużo czasu, żeby zajrzeć, przypomnieć sobie, co zadziałało, co nie zadziałało i się skupić nad tym. No więc czekam. Doctor Who. Tutaj dałem okładkę gry planszowej, żeby przyciągnąć yy, planszowe, żeby zwrócić uwagę planszówkowiczów, ale, nie, ale jakby sam news nie jest absolutnie planszówkowy. Jest związany z serialem, tak? Ponieważ Jodie Whittaker czy już odeszła, czy ma odejść yy, i, i, i jako w, z roli doktora Who i w jej miejsce może się pojawić, uwaga, plotki chodzą, że nowym doktorem będzie Hugh Grant. Dosyć ciekawa koncepcja. Nie wiem, ja, ja od razu mówię, ja nie oglądam serialu, nie oglądałem tego. Ani żadn- nawet tych, żadnych tych starych Doktor Who, Doktora Who. Kiedyś mi jakiś kumpel tłumaczył, że Doktor Who to się powinno oglądać tak naprawdę od... I, że nie trzeba tak naprawdę oglądać tych zupełnie starych. Natomiast jeżeli chce się być w miarę tak na bieżąco, to warto zacząć od tych, gdzie doktorem był Christopher Eccleston. Po nim był David... Kurde. Jak on miał? No Kilgrave. <laughs> Jak znam jako Kilgrave z Jessica Jones. Potem był Matt Smith i potem był Peter Capaldi i potem była Jodie Whittaker. Więc podobno ten Christopher Eccleston, od niego trzeba zacząć, no i potem przejść przez te inne. I, i wtedy się będzie w miarę na bieżąco. Te ostatnie sezony z tą Jodie Whittaker podobno troszkę tam, jakby to powiedzieć, się zrobiły zbyt politycznie poprawne, tak czytałem, takie słyszałem informacje, nie wiem, czy to prawda, że trochę zaczęło się robić tak, nawet nie to, bo sam fakt, że coś jest tam, zwraca uwagę na jakieś tam tematy społeczne i tak dalej, to oczywiście nic złego. Tylko podobno, podobno to trochę zostało robione na zasadzie takiego łopatologicznego pokazywania i wytykania palcem. Nie wiem, mówię, nie widziałem, takie coś tylko słyszałem. I właśnie Jodie Whittaker już kończy swoją, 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 że tak powiem, jest jak to się mówi, kadencję doktora Who. No i teraz podobno ma być Hugh Grant. Co to znaczy dla serii? Nie wiem. Jestem bardzo chętnie wysłucham komentarzy doktora Who w, i poczytam komentarze fanów doktora Who. Co to może oznaczać, czy się cieszycie na tę zmianę, czy nie. Kolejna rzecz, H B O Max miał, zrobił sequel do, ponieważ teraz robią seri-, sequele seriali po latach, bo wszyscy tego potrzebują, do Seksu w Wielkim Mieście, And Just Like That się nowy serial nazywał. Basia to oglądała przez jakiś czas i nawet mówiła, że słuchaj, Paweł, to nie jest wcale takie złe. Ten nowy Seks w Wielkim Mieście nie jest wcale taki straszny i naprawdę dobrze się to ogląda. Nie wiem, ja znowu podobnie jest, bardzo starał się bardzo mocno zwracać do tej woke, woke'owej części widowni, czyli tej takiej bardzo progresywnej, takiej bardzo, <laughs> bardzo progresywnej z jakąś tam niebinarną postacią i tak dalej. I, i gdzieś w internecie czytałem fajne jakieś takie porównanie, <laughs> że to jest serial, który bardzo próbował być taki właśnie postępowy, ale robił to w bardzo zły sposób, bardzo mało subtelny i taki mimo wszystko ciągle traktujący pewne tematy z góry, tak wiecie, protekcjonalnie. E, mało tego, jak ktoś sobie przypomni, jakie rzeczy były w starym Seksie w Wielkim Mieście, tam w tym starym serialu, to tam <laughs> tak jakoś tak super politycznie poprawnie to tam wcale nie było. Więc to, że nagle oni starają się być tacy bardzo, o, ja jesteśmy tutaj wszystko i wszyscy i równi i tak dalej, to nagle to podobno wyszło dosyć zabawnie. Ponownie, nie oglądałem ani starego Seksu w Wielkim Mieście, tam stary Seks w Wielkim Mieście chyba widziałem z dwa czy trzy odcinki, jak byłem u znajomych w Anglii i nie miałem nic do roboty i oglądałem różne rzeczy i tam chyba leciał Seks w Wielkim Mieście i tam parę odcinków obejrzałem i powiem szczerze, nie było to jakieś straszne, nie? To, to nawet, nawet mi się to jakoś tam dobrze oglądało. E, ale, ale ten nowy sezon, nie wiem. Basia oglądała, Basia mówi, że jest naprawdę nieźle, nie? Że zaskakująco dobrze, że spodziewała się takiej taniej po prostu takiego odgrzewania kotleta, ale wyszło podobno nie najgorzej. Jestem ciekawy, jestem ciekawy waszych opinii ponownie, jeżeli mam na e, sali jakichś fanów albo jakieś fanki e, Seksu w Wielkim Mieście. Jak słyszycie coś w tle, to ja mam na za oknem plac budowy, nie? Więc tak, znaczy plac budowy, mam moje osiedle po prostu jest ciągle rozbudowywane, więc tam różne odgłosy mogą, mogą być słyszane. E, słuchajcie, będzie serial Wednesday. Czy to będzie serial, czy to będzie limited series? Poczekajcie. Na razie wiadomo, że to będzie series, ale czy to będzie limited series, czy to będzie kontynuowane, tego nie wiemy. Limited series to jest tak, tak zwany, za, za moich dawnych czasów to się mówiło po prostu miniserial, tak? Czyli że nie kilka sezonów, tylko z góry wiadomo, że jest jakby jeden sezon, kilka odcinków, czyli taka historia opowiedziana w kilku odcinkach, nie? Na przykład Kompania Braci, coś w tym stylu. Teraz się na to mówi limited series. Nie wiem czemu. Kiedyś się mówiło na to mini series, teraz się na to mówi limited series. <clears throat> Więc nie wiadomo, będzie natomiast Wednesday. Jej e, główną rolę zagra, słuchajcie, Jenna Ortega. E, ja osobiście jestem wielkim fanem tej aktorki, znaczy wielkim fanem tej aktorki, to trochę głupio zabrzmiało, ale e, ja ją lubię, ją widziałem w kilku rzeczach i w każdej mi się podobała. Na zasadzie patrzę, kurde, to jest ten utalentowany dzieciak. E, w pierwszej rzecz, gdzie ją widziałem, to e, drugi sezon You. Świetny serial, świetny drugi sezon, ona była fantastyczna. Potem ją widzieliśmy w takiej durnej, rodzinnej komedyjce Dzień na tak. Taki film był taki, no, no żeśmy sobie z dzieciakami obejrzeli i miło spędziliśmy czas. W sumie jesteśmy umówieni całą rodziną, że kiedyś spędzimy dzień na tak. To będzie ciekawe. I ostatnio właśnie grała w Krzyku. I też była jedną z najlepszych, uważam, osób w całej obsadzie, więc ja sam chętnie wrócę do tematu. Ostatni raz Rodzinę Addamsów oglądałem w Jak byłem mały, wiadomo, te pierwsze dwa filmy. Ostatnio próbowałem któryś z nich obejrzeć i to się chyba nie zestarzało tak dobrze, jak myślałem. No, nie, nie oglądałem tych animowanych, bo tam słyszałem słabe opinie, więc nie chciałem sobie szargać tego obrazu rodziny Addamsów. Mówię, jestem tego ciekawy, robi to Netflix, więc jest trochę obawa. Netflix ma takie podejście do robienia seriali, jakie, seriali, jakie ma, że dla nich często, gęsto mam wrażenie, jest ważniejsze, kto jest w obsadzie, yy, niż o, jaką historię opowiadamy i czy historia jest dobrze napisana. Takie mam, mówię, nie wiem czemu, takie wrażenie o Netflixowych serialach. Yy, natomiast ostatnio ogłoszono, że do obsady dołączyła też inna aktorka. Dokładnie tak. Christina Ricci zagra w Wednesday. Kogo zagra? Nie wiadomo. No wiadomo, no nie zagra Wednesday, bo Jenna Ortega zagra Wednesday. Raczej nie zagra Morticia Addams, chociaż w sumie cholera cię wie. E, natomiast no pojawi się. No więc słuchajcie, jest no serial o Wednesday, w którym Christina Ricci się pojawi. No muszę przynajmniej zobaczyć, no. Chyba że zbierze jakieś totalne, totalne, fatalnie, totalnie fatalne recenzje, to wtedy nie, wtedy sobie odpuszczę. I słuchajcie, pojawił się dla fanów serialu wandavision smutna wiadomość, Eee, eee, że e, niestety w Marvelu nie ma czegoś takiego jak definitywne nie podobno. Że nigdy, nigdy nie mów nigdy. To jest motto Marvela, więc nigdy nie wiadomo. Ale z tego co wiadomo na razie, według reżysera najnowszego serialu Marvela Moon Knight, reżyser Moon Knighta powiedział, że nie ma żadnych planów na drugi sezon wandavision. Więc jeżeli jesteście fanami wandavision, albo będziecie fanami wandavision, jak Disney Plus zadebiutuje w Polsce, to to jest właśnie kolejny przykład limited series. Tak jak Loki nie jest limited series, bo wiemy, że już pracują nad drugim sezonem, tak wandavision jest, będzie jeden sezon. I moim zdaniem dobrze, bo moim zdaniem tam nie ma za bardzo przestrzeni na drugi sezon, chyba że... Znaczy, to jest trochę wiadomo, myślę, że oni nic nie będą mówić na temat przyszłości Wandy i Vision w Marvelu, dopóki nie będzie miał premiery Doctor Strange i Multiverse of Madness, gdzie wiadomo, Wanda się pojawia. Ja osobiście, ja bym chciał zobaczyć Wandę w swoim solo filmie. To jest moja ulubiona kobieca postać Marvela w tym w kinowym uniwersum Marvela. E, aktorka mi się najbardziej podoba ze wszystkich aktorek w tym momencie w Marvelu, z większości aktorek w ogóle. I, i, I jest to najciekawsza postać, jest to jedna z naj, takich najtragiczniejszych postaci, a jest to też jedna z najpotężniejszych postaci w ogóle w Marvelu, w sensie w komiksach, więc Wanda moim zdaniem absolutnie zasługuje na swój solo film. I, i, i trochę nie rozumiem, czemu jeszcze go nie... Znaczy, no... No nie wiem, no jak, jakieś mają tam te w Marvelu swoje pomysły, ale uważam, że dobrze zrobiony film o Wandzie z Elizabeth Olsen w roli głównej byłby naprawdę, może być czymś wyjątkowym i bardzo na to liczę, ale mówię, no co się tam będzie działo, to pewnie zobaczymy więcej, jak już zobaczymy Doktora Strange dwa. I to już chyba, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o Geek Factor newsy, newsy filmowo-telewizyjne. Jesteśmy na dwudziestej minucie, więc idzie dobrze. Aha, Nicolas Cage zagra Drakulę.
I tak wygląda zdjęcie z planu dla tych, co oglądają, nie słuchają. Nicolas Cage zagra Drakulę, bo... Bo tak. Bo, bo to ma sens w sumie. Okej, idziemy do Q and A. Q and A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy zadajcie pytania w komentarzach i ja odpowiadam na nie w kolejnym odcinku. Dzisiaj krótko, bo są raptem trzy pytania i też takie pytania, na które nie jestem w stanie za dużo odpowiedzieć z kilku prostych względów, zaraz wam odpowiem. E, więc lecimy. Pytanie od Michała so- Sołka. Cześć Michał, jaka jest według Ciebie najbardziej zapadająca w pamięć scena filmowa? Nie odpowiadaj, jeśli uważasz, że to dobry temat na jakiś top dziesięć. Było top dziesięć. Zrobiliśmy dawno temu z Magotem top dziesięć filmowych momentów. E, niewiele się od tamtej pory zmieniło. Na pewno u mnie bardzo dużo yy, ja, o, końcówka Avengers Endgame. To jest dla mnie... Ja zawsze mówiłem, że jakkolwiek film Endgame uważam za nieco słabszy, jako film, jako film, jakbyśmy traktowali osobno, nieco słabszy od Infinity War, tak uważam, że jako zakończenie tej sagi Infinity i zakończenie tego, co dotychczas się działo w Marvelu, było doskonałe. I ta ostatnia scena, ja nie wiem ile razy, od momentu jak się portale otwierają, ja nie wiem ile razy ja już to oglądałem. To jest tak niesamowite. Słuchajcie, możecie mówić co chcecie, możecie gadać jak Martin Scorsese, że filmy Marvela nie są kinem. Możecie po prostu nie znosić, możecie uważać, że to jest zabawka dla infantylnych idiotów. Nie obchodzi mnie to, jak to do tego podchodzi. Nie można jednak zaprzeczyć, że to, co się działo w końcówce Avengers Endgame, to była historia kinematografii, która się tworzyła na naszych oczach. To jest moment, którego nigdy dotąd nie było, żeby bohaterowie tylu różnych filmów spotkali się w tak epicki sposób, w, taki, w, taki, w takim układzie, w takiej scenie na wielkim ekranie. To był pierwszy raz, kiedy w sali, w której byłem, były faktycznie srogie brawa i do dzisiaj, ale takie brawa nie tak już przesadzone, jak są w Stanach, gdzie słucham te reakcje, czasami to mówię, mówię, no to już jest przeginka, przecież tego się nie da oglądać. Nie, u nas były brawa, było krzyki, ale w taki sposób, że ciągle można się było cieszyć tym, co widzieliśmy na ekranie. Więc dla tego dzieciaka w środku, tego dziesięcioletniego Kaczmara, który czytał komiksy, który bardzo to lubił, który przez to, że to lubił, nie miał zbyt wielu kolegów i, i <laughs> koleżanek w szczególności. Powiem wam szczerze, oglądanie czegoś takiego w tym momencie, gdzie tyle ludzi się tym jara, z moją ukochaną żoną Basią przy boku, która się <laughs> jarała tym tak samo jak ja, jeżeli nie bardziej, to było magiczne. To było magiczne. Więc, więc po prostu uwielbiam ten moment. Ostatnio Spider-Man No Way Home, końcówka. Taka jest jedna scena. No jest kilka tam scen pod koniec. Ja nie wiem, nie wiem, kiedy będzie można przestać mówić, kiedy będzie można zacząć mówić o spoilerach z No Way Home. Już się tyle materiałów pojawiło bonusowych, zapowiadających, tam D V D, Blu-ray i tak dalej, które gdzie no pokazują różnych aktorów, że nie wiem, czy nawet jeżeli nie widzieliście jeszcze No Way Home, to po pierwsze na tym etapie nie wiem, czy was na to, to, to interesuje, bo to już tyle osób zobaczyło i to tak dawno leci. Po drugie, nawet jeżeli nie oglądaliście i was to nie, nie interesuje, to nie, Trudno mi sobie wyobrazić, żebyście tego gdzieś nie widzieli. No ale załóżmy, bateria mi się zaraz ładuje, poczekajcie sekundę. Więc my, jestem prawie przekonany, że to już można było o tym mówić, no ale jeszcze się wstrzymam, no jeszcze nie powiem, ale to był też moment. Ja czekałem na ten moment od trzydziestu lat i nawet nie wiedziałem, że czekam na ten moment od trzydziestu lat. Się śmieję, bo jak byłem mały, to ogląd... najwięcej czytałem z komiksów Spidermana i po prostu to jest jeden z moich ulubionych bohaterów, więc fakt, żeby móc zobaczyć to, co zobaczyłem na dużym ekranie, to, co zobaczyłem w No Way Home na dużym ekranie, to mnie wypełniło radością i bardzo się cieszę. I też powiem szczerze, no końcówka ostatniego Bonda. Parę razy to już obejrzałem. Eee, jest też dosyć emocjonalna. I jeszcze ostatnio doszedł też Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera. I moment, w którym Flash ratuje wszystkich. Ja po prostu, nie dość, że ta scena była kapitalnie zrobiona, nie dość, że miała kapitalną muzykę w tle w wykonaniu Junkie X L, której muzyka, która jest, ten motyw muzyczny jest na mojej playliście, regularnie do niego wracam. To jest serio autentycznie, jak ja sobie, i to, to jest jakby zdwojo, to, to zadziałało ze zdwojoną mocą ze względu na to, że widzieliśmy, co Joss Whedon zrobił z Flashem w, w kinowej Lidze Sprawiedliwości. Więc jak ja widzę, co Zack Snyder miał w planach, <laughs> i jak drastyczną różnicą jest to, gdzie nagle Flash jest faktycznie Flashem, a nie jakąś po prostu pipą, która sobie śmieszkuje na każdym kroku. To było tak doskonałe, ta cała scena i, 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 i w ogóle jak potem oni się rozprawili ze Steppenwolfem, gdzie w końcu nie było takiej, takiej dziwnej obsesji ze strony Whedona na punkcie Supermana, tylko faktycznie zespołowo załatwili Steppenwolfa z piękną po prostu kropką nad jej wykonaniu Wonder Woman. No to po prostu cała ta scena, ach, uwielbiam za to Zacka Snydera, uwielbiam Zacka Snydera za to, że dał nam ten film, uwielbiam fanów, że zmusili tak de facto Warner Brothers do dania nam tego filmu z powrotem. To jest niesamowite. Aczkolwiek no wiemy, że Zack Snyder nigdy nie miał szans, to nie miał szans, żeby pokazać czterogodzinny film w kinach, więc no wiadomo, że coś z tego trzeba było uciąć, coś z tego Zack Snyder musiał wiedzieć, że będzie musiał wyciąć, więc nie wiem, jak on to chciał sobie zorganizować, żeby cokolwiek z jego wizji faktycznie trafiło na duże ekrany, zanim się wydarzyło wszystko, co się wydarzyło. Ale koniec końców ten, te wers- ta wersja, którą mamy na H B O Max, uwielbiam. Ehm, dobra, pytanie od y, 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 Tomasza. Dzięki wielkie, Michał, za pytanie. Tomasz Błaszczak, pytanie, co to za prześwietlona konstrukcja w tle? Wiesz co? To jest chyba to jest wiata rowerowa na, na patio w moim e, osiedlu. Niestety, no jak robię taką korektę kolorów i tak dalej, i ta lampa tutaj to, to wszystko prześwietla i nie widać do końca, co tam jest. Tu jest po prostu patio mojego osiedla i tuż za, zaraz my jesteśmy na parterze, więc zaraz za ogrodem jest wiata rowerowa, gdzie ludzie sobie mogą rowery parkować.
Tuż obok tej wiaty jest y, ten y, wyciąg, powiedz ten, jak to się nazywa? Otwór, utwór, otwór, <laughs> utwór, otwór wentylacyjny do garażu, tak, więc czasami szumi. Szumi, nie rozumie. Eee, I ostatnie pytanie od, poczekaj. O, Dariusz, cześć, <laughs> cześć Darku, z tymi platformami to racja, za dużo tego jest na każdej platformie, jest coś ciekawego. Czy możesz podać top pięć, może dziesięć seriali, które trzeba koniecznie obejrzeć? Eee, Bardzo Cię przepraszam, nie odpowiem Ci na to pytanie, ponieważ z Basią, z Magotem taki lekki news nie nagrywamy w przyszłym tygodniu to w formie podcastu top dziesięć filmów dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a z Basią chcę w bardzo bliskiej przyszłości nagrać top dziesięć seriali ostatnich lat. Bo nie robiliśmy zeszłego roku i tak dalej, nie chcemy, po prostu od dawna nie robiliśmy topki serialowej i chcemy zrobić takie po prostu na przestrzeni ostatnich kilku lat, żeśmy obejrzeli naprawdę kilka świetnych seriali i chcemy zrobić takie top dziesięć seriali ostatnich lat, które uważamy, że naprawdę warto oglądać. I to też pewnie zrobimy z Basią w formie podcastu. Dlatego, przepraszam, daruj, jeszcze Ci dzisiaj na to nie odpowiem, ale będzie odpowiedź niedługo w formie pewnie godzinnego podcastu, który będziesz mógł sobie odsłuchać. Dziękuję Wam bardzo. Wszystkie, to było wszystkie pytania, jakie dzisiaj od Was dostałem. Mam nadzieję, że za tydzień będzie więcej, ale mówię, nic na siłę. Yy, jakkolwiek, co ja zawsze będę do Was gadał, tak wtedy, kiedy będę tylko mógł. Mówię, czasami może będę musiał jakiś odcinek odwołać, bo coś się będzie działo. Jak tylko będę mógł, to do Was będę gadał. Jak będą jakieś pytania, to nie odpowiem. Jak nie, to trudno. Tak czy siak bardzo Was lubię i bardzo Was doceniam. Wiedzcie o tym. Nie ma dnia, żebym nie myślał o tym, jak fajnych widzów mam i jaką fajną społeczność potraficie tworzyć często gęsto w komentarzach, że już nie wspomnę o moich patronach. Eee, fantastycznie wszystko jest. <laughs> Pozytywnie chciałem jakoś tak zakończyć, zakręciłem. Eee, natomiast e, tak, bardzo Was lubię, bardzo Was doceniam. Dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, za oglądanie, za słuchanie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Nie ma żadnej gry pod ręką, ale grajcie w różne rzeczy, oglądajcie różne rzeczy i cieszcie się życiem. Trzymajcie się, hej!